Ze studia WP Production witają Państwa
Zbigniew Tynelski.
Dariusz Kosiur.
Paweł Ziemiński. Dzisiaj jesteśmy w trzyosobowym składzie, korzystając z tego, że jest tu obecny Zbyszek Tynęcki, specjalista od polityki zasobowej, polityki ochrony środowiska. Chcieliśmy skomentować fakt, który wciska się każdym okienkiem reklamowym, czy to telewizyjnym, czy internetowym, do świadomości Polaków. Okazuje się, że tak hucznie zapowiadane wycofanie się Chevronu z poszukiwań i eksploatacji gazu łupkowego w Polsce jest jakąś totalną zmyłką, jakby to nazwał młodzieżowym językiem. Dlatego, że od kilku dni atakują nas właśnie reklamy Chevronu, który przedstawia się, że Chevron to jest ludzka energia. Taki jest slogan. I koncerny amerykańskie też tracą zainteresowanie do eksploatacji gazu łupkowego. Nagle wracają ze zdwojoną energią jako te koncerny z ludzką twarzą. Co jest powodem?
Goebbels mówił, że kłamstwo 1000 razy powtarzane staje się prawdą. No, zdaje się, że to o to chodzi. Rzeczywiście reklama wciska się wszystkimi możliwymi sposobami w umysł. Są tam takie rzeczy, że będą miejsca pracy na przykład, tak, że w związku z wydobywaniem gazu łupkowego
No, jedno z haseł brzmi: Chevron chroni naszą ziemię i wodę i tworzy nowe miejsca pracy.
no, trzeba chyba chronić ziemię przed Chevronem, tak bym to określił.
Czy nowe miejsca pracy.
Chodzi o to, że Chevron, żeby nie wiem jak chciał chronić, to technologia szczelinowania powoduje ogromne zniszczenia w środowisku, co zostało wielokrotnie udowodnione, udokumentowane. Przypomnę, że jest ekspertyza, którą zamówił Parlament Europejski. Ta ekspertyza była robiona w Stanach i Kanadzie i ona cytuje bardzo dokładnie wszelkiego rodzaju przypadki mające cechy awarii lub katastrof, bezpośrednio oddziaływując lub pośrednio na życie, zdrowie człowieka, zwierząt, a także nie pozostaje wpływu na okoliczną przyrodę szeroko rozumianą.
Ale jeszcze chciałbym zwrócić waszą uwagę na to, jak bardzo przemyślana jest forma reklamy.
Także
No, Chevron sobie na to może pozwolić, bo Chevron to, przypomnijmy, dawniej Standard Oil of Company i to jest koncern, który no, zapisał się w historii wielu społeczeństw, wielu krajów jako koncern, który prowadzi rabunkową eksploatację zasobów mineralnych. I ten Chevron przedstawia się teraz jako kompania z ludzką twarzą, bo Okazuje się, że jak głosi kolejne hasło Chevronu, Chevron wytwarza energię i tworzy nowe miejsca pracy w Europie już od 60 lat. Te slogany przedstawiane są w takim przaśnym wizerunku, że to zdrowe, młode pokolenie trzyma naturalne deszczułki, prawda, albo jakiś rolnik taki siermiężny też trzyma naturalną deskę. Czyli nie ma sprzeczności między interesem rolników, młodych, wychowujących dzieci, a działalnością firmy Chevron. Że Chevron to w zasadzie firma nie tylko przyjazna środowisku naturalnemu, ale i tak firma, która stwarza nam możliwości rozwojowe, nam, Polakom. Tak się troszczy o nasze zasoby.
Ja tylko może dodam dwa słowa. Mówimy Chevron, ale to nie jest firma czysto amerykańska, prawda? No bo założycielem Chevronu jest Rockefeller, zdaje się, o ile sobie przypominam.
No tak, tak.
A to jest jeden ze współwłaścicieli Rezerwy Federalnej, czyli Banku Centralnego USA. Czyli Chevron jest właściwie firmą żydowską. To wszystko, cały ten interes jest w rękach żydowskich.
To pytanie, które zadaliśmy pod koniec października, uczestnicząc w konferencji zorganizowanej przez Ministerstwo Gospodarki Rzeczypospolitej Polskiej, które wydawałoby się jest resortem odpowiedzialnym za rozwój i troskę o gospodarkę polską, a okazało się być tubą propagandową amerykańskich koncernów. Tam nie doczekaliśmy się odpowiedzi, jak to jest, że George Soros, jeden z największych spekulantów finansowych, posiada 25% koncesji, jeżeli chodzi o wydobywanie gazu łupkowego w Polsce. To jak to jest? Jak to jest, że kapitał spekulacyjny przejmuje kontrolę nad polskimi zasobami, nie tylko tymi właśnie, jak powiedzieliśmy, staraliśmy się to uzmysłowić obecnym na konferencji, to nie chodzi o zasoby gazu łupkowego, tylko chodzi o zasoby bogactw towarzyszących.
Tak zwane zasoby towarzyszące.
Tak.
Przypomnę, że Chevron ma koncesję obszarową, nie punktową, tylko obszarową, która obejmuje także olbrzymie zasoby węgla kamiennego. Ale wrócę tu na chwilę do sprawy zatrudnienia. No, z tego, co mi wiadomo, na terenie koncesji i tych padów, które do tej pory były zrobione, to miejscowa ludność była zatrudniana w ilości na przykład dwóch ludzi, a to do sprzątania, do pilnowania. Na pewno skorzystają z tego PR-owcy. Przypomnę, że jedna pani była pracowniczka telewizji, jest rzecznikiem prasowym Chevronu.
No pani, która, jak sobie przypomnę, naszą obecność ponad rok temu we wsi Żurawlów, współuczestniczyła w tej grupie Chevronu, pracowników dyrekcji Chevronu na Polskę, która na terenie naszej ojczyzny nie chciała wpuścić przedstawicieli społeczności polskiej na otwarte spotkanie z mieszkańcami, a także ze społeczeństwem polskim, prawda?
Można
Nie chciano wpuścić do tego miejsca, w którym odbywało się Zaaranżowane przez Chevron spotkanie, które znowu miało oswajać ludność tubylczą z tą misją cywilizacyjną Chevronu.
Jeśli chodzi o tak zwane bezpośrednie zatrudnienie, to byłoby wszystko, gdyby nie to, że są ochraniarze, bym powiedział nawet bojówki, jak się okazało w Żurawlowie, gdzie, przypomnę, protestuje ludność tamta przeciwko właśnie Chevronowi, przeciwko wydobywaniu gazu łupkowego, które no, straszą ludzi, są takim elementem wymuszającym tutaj pewne posłuszeństwo. Tak nie do końca im się to udaje, bo ludzie rzeczywiście są zdeterminowani, ponieważ oni wiedzą, że jeżeli Chevron zacznie eksploatację, to a nie ma w tej chwili prawa do jakichkolwiek działań, bo nie ma aktualnej koncesji, czy to na rozpoznanie, czy na badanie. Te koncesje wygasły. Można zaryzykować takie twierdzenie, że wątpliwa prawnie jest obecność Chevronu na tamtym terenie. Tak to wygląda. Z jednej strony koncern zagraniczny działa niezgodnie z prawem albo na granicy prawa, a z drugiej strony straszy ludzi, jeżeli to ma być takie zatrudnienie, że się wynajmuje właśnie ochroniarzy typu bojówka, no to rzeczywiście Chevron gaz łupkowy daje zatrudnienie.
Daje zatrudnienie. No to może rzeczywiście to trzeba tak odczytać ten slogan kolejny, że Chevron przywiązuje wielką uwagę do bezpieczeństwa i ochrony środowiska przy każdym odwiercie. Rzeczywiście to bezpieczeństwo to znaczy zwiększenie zatrudnienia w dziedzinie ochrony i firm ochroniarskich, które będą broniły bezpieczeństwa rabunkowej eksploatacji przez kapitał spekulacyjny amerykański polskich zasobów naturalnych.
Tak, i czy można dodać, że ta kampania reklamowa to idzie pełną parą, to szerokim frontem się odbywa, bo to i w Gadzinówce Michnika, no, która chyba jest jedną z popularniejszych gazet, tak samo jak i nasz dziennik, chyba podobna popularność. I w telewizji publicznej też pojawiają się reklamy Chevronu.
No tak, i w internecie, no wszędzie, wszędzie, wszędzie.
Tak, tak.
Także to jest kampania, która idzie pełną parą. To są jakieś przedwczesne wiadomości o tym, że Chevron wycofał się z Polski. Wręcz przeciwnie, intensyfikuje swoje działania.
Możliwe, że Chevron tak wzmocnił te działania, ponieważ na terenie objętych koncesją przez Chevron pojawiło się drugie ognisko zapalne. Po prostu w innym miejscu ludzie są równie zdeterminowani, nie chcą po prostu tego Chevronu i nie chcą wydobywania gazu na terenach rolniczych, na terenach rekreacyjnych, agroturystycznych i tak dalej, i tak dalej, co jest zrozumiałe. No i ten gaz, przypomnę, będzie należał do Chevronu. Na pewno nie będzie zasilał terenów wiejskich, ponieważ jest to nieopłacalne budować na terenach wiejskich sieć gazową, więc trzeba zrozumieć tutaj ludzi i nas Polaków, że ten gaz nam jest do niczego niepotrzebny, a cała ta próba przekazywania medialnego, to wszystko ma służyć nam, jest po prostu zwykłym oszustwem.
Czy według was nie jest to bandytyzm, że naturalne surowce, które powinny być własnością narodu i wszyscy obywatele naszego państwa powinni z tego korzystać, jest oddawane do dyspozycji jakichś obcych żydowskich firm i za wiedzą elementu rządzącego Polską? Kim w takim razie są rządzący naszym krajem, skoro pozbawiają naród jego prawowitej własności?
No tu przypomnę, że
No chyba pracują na zlecenie, prawda? Bo no ja nie mogę inaczej nazwać pani chyba, jeśli dobrze pamiętam, pani Szymańska było nazwisko tej pani z gabinetu wicepremiera i ministra gospodarki, pana Janusza Piechocińskiego, która no tak reklamowała zbawienne działania firm amerykańskich na rynku polskim, że po prostu nie ma przyszłości Polski bez eksploatacji zasobów gazu łupkowego. To jest jedyna strategia rozwojowa dla Polski.
cała ta chucpa z rozdawnictwem polskich zasobów zaczęła się jeszcze za czasów PiS-u. Tutaj liderem był ówczesny główny geolog kraju, pan Orion
Jędrysek,
Jędrysek.
Jędrysek.
pupil i gwiazda telewizji Trwam.
Tak, kontynuatorem takim w lepszym jeszcze może, bo więcej rozdał tych koncesji, był pan Jezierski. No i teraz pan Woźniak jakby też legitymuje, potwierdza to wszystko.
Czyli porozumienie ponad podziałami w dziedzinie eksploatacji, oddawania polskich zasobów.
Porozumienie ponad... Ja to określam w sposób jednoznaczny. To jest zdrada narodowa. Tak być nie może. Naród powinien się w sposób zdecydowany opowiedzieć. No, oczywiście naród jest mamiony. Przecież wszystkie informacje medialne mówią o tym, że to jest nasz gaz. Nie, to już nie jest nasz gaz. On został oddany. Że my będziemy mieli z tego jakieś pożytki. Mówi się już teraz, że jeżeli to na poziomie 3%.
Nikt ich nie udowodnił jeszcze.
No, czyli można podsumować to jednym słowem, że cała ta rządząca banda, niezależnie czy ona jest z jednej partii, z drugiej, z trzeciej, z piątej, pracuje przeciwko nam.
Ale
Dokładnie. Powiem, ale
pora na uruchomienie tego artykułu 129 Kodeksu Karnego, to znaczy ten, który mówi, że kto działa w porozumieniu z organizacją innego państwa, z przedstawicielami tego państwa na szkodę Rzeczypospolitej, ten podlega karze do lat 15.
ja informowałem przeróżne służby o takiej sytuacji, bo zdając sobie sprawę, że nie wszyscy czytają prawo geologiczne i górnicze, nie wszyscy śledzą Tutaj te zmiany w prawach, na przykład w prawie ochrony środowiska i tak dalej, i tak dalej. No przypomnę jeszcze, że jest jeden bardzo ważny, istotny element w tym wszystkim. Otóż koncesje te na gaz łupkowy obejmują również możliwość, czy dają również możliwość poprzez tak zwany cel publiczny wywłaszczanie obecnych właścicieli z ich nieruchomości. A sprawa dotyczy w tej chwili ponad 1/3 naszego kraju, więc nie dopuśćmy do rozbioru zasobowego i terytorialnego.
No a ty, Paweł, na początku mówiłeś, mówiąc o Chevronie, wspominałeś firmę Standard Oil Company, prawda? Mnie się przypomina, że w czasie wojny, II wojny światowej, Standard Oil Company i IG Farben niemieckie współpracowały ze sobą, wykorzystując darmową pracę więźniów w Oświęcimiu. Jest jakaś korelacja tutaj.
Także czekamy w końcu na uaktywnienie się środowisk żydowskich, które tak chcą rewindykować mienie, żeby w końcu znalazły adresatów. To znaczy to są firmy takie jak Standard Oil Company, Chevron i następca sukcesor, IG Farben Industry, no i koncerny niemieckie, które w tej chwili pod innymi brandami działają, ale kontynuują dzieło IG Farben Industry. I tam trzeba się zwrócić o rewindykowanie mienia, a nie do Polaków, którzy umożliwiali wielu setkom obywateli polskich narodowości żydowskiej przeżycie tutaj z narażeniem własnego życia Polaków.
O czym powinien dobrze wiedzieć historyk pan Komorowski, tak? Pełniący funkcję prezydenta w naszym kraju.
No panie prezydencie, no niech się pan w końcu do czegoś przyda. To hasło kierujemy w przeddzień Święta Niepodległości, kiedy będzie pan maszerował ulicami Warszawy. No niech pan w końcu zrobi porządek z tym rabunkową eksploatacją zasobów naturalnych w Polsce. To jest pana obowiązek konstytucyjny, bo inaczej naród będzie musiał przejąć do sprawowania władzy bezpośrednio w oparciu o artykuł 4 Konstytucji. To chyba taka jest droga jedynie. I to jest to hasło, którym chcielibyśmy wezwać Polaków do Święta Niepodległości w dniu 11 listopada.
No i chyba najlepsze rozwiązanie.
Mówili do Państwa ze studia WPS Production
Dariusz Kosiur.
Zbigniew Tynecki.
i Paweł Ziemiński.